Piotr Kupicha jest naszym gościem. Ten dobry. Zaziębiony, jak mi się wydaje. Wiesz to troszeczkę. Nie dobrze. Proszę, nie dobrze. A jest zaziębiony, to co wtedy? Jak gardziałko? No. no. wiesz co, powiem ci, że... Jak się ratuje? Nie da się. Nie da się uratować. Trzeba odleżeć. Nie da się uratować, trzeba swoje odleżeć, swoje ten... Ale myślałem, że już mnie nie będą choróbska Łapała. a no jednak, bo co? A jeszcze łapią. No. Myślałem, że już nie. Jakoś tak dbam o siebie ostatnio. Piotrze drogi, powiedz mi, czy da się z grafitu zrobić działający klucz francuski? Z grafitu? Hmm. Myślę, że z grafitu by się dało zrobić klucz francuski. A taki działający? Myślę, że taki działający do pierwszego y, y, takiego nacisku. Hmm. Państwo nie wiedzą, ja wiem. Pytam Piotra, dlatego o to, że jest inżynierem materiałoznawstwa. czy na tak, Ja jestem, ja, ja, ja kończyłem politechnikę śląską. Jestem inżynierem materiałów, czyli powinienem się na materiałach znać. To był piękny wydział inżynieria materiałowa, metalurgia, transport, potem było zarządzanie, inżynieria produkcji. No i to wszystko na Krasińskiego w Katowicach, bo ja jestem szanowni państwo z Katowic, jestem urodzony tutaj Ślązog i tutaj sobie żyję. oglądać poranisz? No. A godać poradzisz? Godą lekko, pewnie, że godą, jasne, <laughs> możemy pogodać, możemy się z Państwem pogodać. się niestety nie. O, jak ktoś nas ogląda teraz i chce się z nami pogodać, Kłopot... to mogliby jechać dursz, dursz <laughs> mogliby <możemy> jechać. <laughs> pod w tym, że ze no byś się tak nie poradził, bo mnie kiepsko z tymi rzeczami. Ale pytam się o to dlatego, czy o to inżynierię materiałową, dlatego, że skąd Ci się to wzięło? Przecież ty musisz w takim razie mieć bardzo ścisły łeb. Wiesz co, ja chyba jeszcze jestem z tego pokolenia, mam, mam ścisły umysł i to jest. To jest dobre. <grystanie> Matematyka, fizyka, chemia to jest dobre, tak? <grystanie> tak, to jest bardzo Wiesz? dobre. Ja się teraz zaśmiałem, bo to w ogóle jest takie przeciwieństwo tego, w jaki sposób zarabiam Ja się na życie. po świecie zarabiam na życie, w jaki sposób ja się poruszam po tym świecie. Natomiast e, faktycznie... Po latach, mając 45 lat, bo tyle mam, za, za chwilkę będę miał 46 lat. Ja w ogóle nie wierzę, że ten czas tak szybko leci, ale leci. Jak się go zaczną mierzyć kalendarzem, a nie zegarkiem, to tak jest. To tak jest, tak. Ja teraz właściwie bardziej patrzę rzeczywiście macierzom na to. <ścoughs> Jeśli chodzi o, o czas, który nam upływa. Ale matematyka bardzo pomaga w życiu. Jest, jest naprawdę y, taką dziedziną, y, która. Y, nie wiem, jak to nawet określić słowami. Może znajdziemy albo może państwo, życie. państwo nam pomoże. Tak, matematyka porządkuje życie. Jeśli jesteś niematematyczny, a jesteś tylko humanistyczny, humanistyczny, jesteś taka filologia po prostu, to, to myślę, że te osoby chyba mają ciężej w życiu. Mają, wiesz mi, ja, tak? jestem, ja jestem po tej drugiej stronie niż ty, ale pytałem cię o to dlatego, że... Ale to jest bardzo ciekawe to, co teraz, bo ja próbuję właśnie się bardzo warstwowo zagłębić. Ale dobrze ci idzie, bo ja próbuję dociec... Dociec, dlaczego, skąd Ktoś... się wzięło u gościa, który ma poukładane życie w ten sposób, znalazły się potem na końcu gdzieś, nie wiem, pomarańcze w pustej szklance. To trzeba jakąś, nie wiem, no... Jest... Ja, ja, no zawsze, ja zawsze powtarzam, że e, zawsze marzyłem o takiej piosence, jaka ja nie ma głosu. Ale nie wiedziałem, że legendą stanie się w pustej szklance pomarańcze. To jest po prostu zwrot, który przeszedł już do e, historii. Naczytałem się, rozkmin tego terminu tyle, że już wszystko nie wiem właściwie, naprawdę. Ale podobało I, się. I na to co prowadziłem wywiad, bo ja już chciałem na poważnie, a tutaj już się teraz do Państwa. Nie w każdym razie w pustej poważnie. szklance, w pustej szklance pomarańcze to jest rzeczywiście hicior. Ja głos to jest ewidentnie taki numer, który gdzieś jak gramy koncert jest najbardziej rozpoznawalną piosenką. i Jest już ciemno nie znają. A tak? Tak, jest już ciemno, mogą nie, mogą nie znać, ale ja głos kojarzą wszędzie i cała Polska jest taka. Ja ci powiem dlaczego, bo nie trzeba mieć tańczyć, żeby go zatańczyć. To takie klasyczne 2 na 1. Wiesz co, a powiedz mi, no siedzisz sobie w tym, w tym swoim garażu na wodospadów. Lata całe temu, mhm. potem tak. mijają te całe dekady, była taka chwila, tak, kiedy Piotr Kupika powiedział sobie: Ok, już, już jestem gwiazdą, już to wiem. Nie wiesz co, zawsze kiedy wracamy, yy, wspomnieniami, do, jak powiedziałeś, wodospady, rozpady, czyli, czyli garaż, gdzie tato napisał na no, no, no smoking i mówi i powiedział, mówi, przy ty, wy sobie tu grajcie, bo to mówi, my, ja cały czas też przechodzę trochę do takiej sfery śląskiej, czyli nawet jak coś powiem, to nie odbierajcie tego negatywnie, bo po prostu na Śląsku były też takie trochę zasady, jak ojciec wszedł do garażu i na przykład powiedział, mówi, słuchaj, możecie sobie grać, ale jak zobaczysz, że to są jakieś cygarety, to macie cię wpierdą. i Mówi, to nie ma czegoś takiego. Wypikamy to. Ale, ale te, i mówi, i wiesz, i to jest normalnie, to jest taki właśnie tata, rocznik 47, już świętej pamięci, Dziękuję Ci za pierwszą gitarę i żałuję do dnia dzisiejszego, że ojciec mi nie złożył na tej gitarze autografu. A gdzie ona? No, na ty ty masz tatę jest. jeszcze? Nie, już nie. I żałuję, ta gitara jest w moich rękach. Ja mam wszystkie oryginalne gitary, pierwsze, które kupił mi tata. Za 50 zł, mama za 250 zł. W tamtych czasach wiesz o tym doskonale, Najątek. że dać 250 zł przy wypłacie 1800 zł na fanaberię. Na fanaberię, bo ja sobie wymyśliłem korta czeskiego, replikę Fendera. To jeszcze nie mówię o tej, co mi później tata kupił, a później pojechałem z Tatą do Chorzowa pod estakadę, tam był sklep muzyczny i kupiłem Epifona Les Paul, czyli taka gitara podobna do gypsona Gibsona, gdzie ona wyglądała jeden do jednego i grał Slash. Mam ją do, pod... dziś? do dzisiaj, tak. ciekawa do... rzecz, bo muzycy czasem nie wiedzą, co się stało z ich pierwszymi instrumentami. Ja. I żałuję do dzisiaj, powtarzam się, że nie mam autografu od taty podpisu. Tata się pięknie podpisywał. Pamiętam jeszcze na, na, na różnych dokumentach, jak sobie siedział na dole. Na... Przed telewizorem. Pytam Ci o to, czy, czy poczułeś te chwilę, kiedy jesteś gwiazdą, bo ja uważam, że człowiek, który wykonuje zawód wizerunkowy, a Ty go wykonujesz, to jest wizerunkowy zawód jednak, musi mieć próżność w sobie i musi wiedzieć, że jestem gwiazdą, w, jestem macie, pewnego rodzaju. Znaczy, jest coś takiego jak, jak jakieś takie. Z tym trzeba walczyć. No tak, ale ty musisz chcieć się Ale ja się. muszę chcieć się pokazywać, ja miałem taką potrzebę pokazywania się, ja chciałem wyjść z tego garażu, ja chciałem się pokazywać, chciałem grać, chciałem być, żeby mi bili brawo, żeby żeby... możliwe, że to wynikało też z tego, że ojciec jak pracował 45 lat w kucie Batory, to nie był zbyt wylewny. On był dla mnie i dla mojego brata bardzo dobry. Tylko on nie był zbyt wylewny taki, że on tam... Jak ja Naprawdę zagrałem pierwszą piosenkę, mówię o nim King w mieście świętej wieży Pamiętam z podstawówki, to ojciec... fajnie, fajnie. No to, to było tyle, no. No to widocznie... To była widocznie, pierwsza publiczność. To była pierwsza publiczność. Widocznie czegoś mi... Często się mówi, że osoby, które grają, które chcą się pokazywać, czegoś im w życiu brakuje. No dobra, no to opiszmy ten status Jesteś gwiazdą? Nie wolno. Nie wolno tak. Nie wolno tak myśleć nawet o sobie. Bo co się Nie... wtedy traci? Wszystko. Ambicje, chęć dalszego. Wszystko rozwoju. tracisz. Wszystko. Kiedy tak o sobie pomyślisz, tracisz wszystko, i potem możesz się obudzić w ręką w nocniku, powiem ci, że mi się w życiu. Ja już chyba raz byłem blisko takiej sytuacji e... kiedyś, kiedyś dawno temu, ponad 10-11 lat temu. Dużo sówy? Tak, tak. To było coś takiego, że później tak naprawdę może wiele osób, które są. Na świeczniku czy nawet na topie on, oni by nie gadali takim językiem, jak ja teraz z tobą gadam. Oni by cały czas chcieli grać. A to jest. Bardzo trudne. Wiesz, że to jest bardzo trudne. Ja myślę, że w, w, w zawodzie dziennikarza, w zawodzie gdzie. To jest bardzo trudne. Tylko wiesz, mieliśmy gdzie... naszego kamila. Mieliśmy, mieliśmy naszego kamila, który, który z którym się mijałem cały czas na stacji benzynowej. Jak jechał do mamy. No i to, to cię czegoś nauczyło? To było to, to, to niczego Nie, to, to niczego nie uczy. To, się, to jest wysane z mlekiem matki i z tym, że możesz ewentualnie mieć refleksję nad własnym życiem. I tylko to jest w stanie cię postawić na nogi. Nie możesz tracić życia na fanaberię, na myślenie o, o tym, że ty jesteś jakąś gwiazdą. To, nie wiem, nie wiem, jak to opisać, widzisz, bo ja mam tak, ja mam ten, bo o tym ścis ścisłym umyśle. Musiałbyś mi podpowiedzieć jako, e, jaki jest klucz, jak, jaki jest klucz na przykład na przeżycie życia e, godnie z wartościami? Nikt tego pewnie nie wie. Ale... ale myślę, że myślę, że wielu z Państwa ma na to receptę. Ale ja też myślę, że ktoś taki jak ty spełnia oczekiwania Twojej publiczności. Oni chcą, żebyś ty jeździł Porsche. No tak ma być. Piotko Picha ma tak wyglądać, ma tym jeździć, bo to jest mój idol, i byłbyś dla to nich by... autor, autorem wielkiego zawodu, gdybyś, gdybyś nie uznawał gdybym jeździł, siebie za... Gdybym jeździł Matizem na kołpaka. No, oni by tego nie zrozumieli. E, też masz rację, że ludzie chcą w tobie zobaczyć na koncercie, że ty jesteś przebrany, że ty stoisz, że ty masz troszeczkę tą brodę, tak? Ale to też jest. Musisz zadbać, jak zadbasz o swojego ducha. Jak zadbasz o bliskich, to, to... może będziesz gwiazdą, ale to ci w niczym nie przeszkodzi. To możesz być w sobie gwiazdą, ale musisz łapać, łapać te momenty z, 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 codziennego, z codziennego życia. A powiedz One mi. One są co? bardzo ważne te momenty, powiem ci. Myślę, że nie wiem, czy nie najważniejsze. Powiedz mi, czy ja mam dużo szczęścia, że mi się udało w Twój kalendarz wbić? To jest pytanie o to, jak bardzo zajęte jest Piotr Nie, nie, bo teraz jest po sezonie, a ja teraz siedzę w studio. Yy, wypuszczamy singla. Yy, do tego piszemy piosenkę do serialu. Mam być nowy serial, wiesz, to jeszcze nie mogę zdradzać. Yy, Będziemy mam, czyli... Tak, mam na swoim koncie rodzinkę.pl, która jest myślę, jest myślę bardzo fajnym takim no punktem na, moje, na mojej drodze. Oprócz tego teraz ma się pojawić kolejny, taki ośląsku Mogę zdradzić, że to będzie ośląsku. To skoro w tym miejscu jesteśmy, to jesteś dumny z Katowic? Ja jestem, ja jestem dumny z tego miejsca. Tak, ja jestem dumny, pomimo tego, że mm, to jest trochę jak dzieciątko, które jest w domu i niekoniecznie na przykład w Twoim domu wszystko działo się dobrze. A pytam o to dlatego, że Jestem I zawsze ciekaw, czy, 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 zawsze, czy zawsze byłeś dumny z Katowic? Bo ja pamiętam zawsze. to miasto no. z przełomu 80 -tych, 90 -tych lat. Straszne. Ja to pamiętam było, Mariacką, ja to pamiętam, jest taka no nie, no nie było no to na Mariackiej, myśmy czekali z tatą na mamę, bo pracowała na Staromiejskiej na wieczorka w, w Cepeli. Tam była Cepelia, potem był sklep muzyczny, słynny. Tam zawsze czekaliśmy no to puka, na Mariackiej pukały babki. Nie w szybę. myśmy jeszcze podjechali dużym Fiatem. A ojciec, A ojciec, Godo, się! nic nie chcę od ciebie! Nic, nawet się mi nie ten! Podjechałem, tam, tam były baby, nie? Na tym na no, no i co, I doceniasz zmianę, nie. która tu zaszła? Potrafisz ją sobie odtworzyć przez te pewnie 20 parę lat? Wydaje mi, się, wydaje mi się, że Katowice są jednym obecnie z najlepszych miejsc do życia. Bo? Rozwijają się jak żadne inne miasto. Być może Warszawa się tak rozwija. Wiem, że teraz to zabrzmi wręcz zabawnie, ale mam wrażenie, że Katowice rozwijają się bardziej niż każde inne duże miasto w Polsce. No ale gdzie to widzisz? Bo powstają nowe budynki, bo powstają nowe drogi. Co się takiego dzieje? Drogi, Katowice, drogi, w, drogi, węzły, jeśli chodzi o naszą aglomerację śląską, to mamy najlepsze. Przez się z Komunikacja jest rewelacyjna z największym węzłem w jednym z największych w Europie jeśli chodzi o Gliwice. Sam rozwój Katowic naprawdę popły, popłynęliśmy bardzo do przodu w stosunku na przykład do e, nie chcę podpaść bo tam się znamy, ale Sosnowiec absolutnie odstaje. Dąbrowa Górnicza absolutnie odstaje. Wszystkie inne miasta, gdzie się pojawia chaos, gdzie e, są jakieś takie walki polityczne zupełnie niepotrzebne. O politykę zostawiłem. E, to zostawiłem politykę, ale teraz chciałem na drugą stronę przeskoczyć czyli e, chorzów, bytom. To naprawdę nie mają. Tam już koncertu nie zagram, nie a mają dlaczego? startu do Katowic, nie mają startu no, to do to stolica, tak, absolut... no to jest dziwnego. No, a Katowice to jest na, to, to bardzo się rozwija, to jest bardzo dobre miejsce obecnie do życia. A Ty masz też taką tendencję, bo ja znam wielu sławnych Ślązaków, którzy zawsze mieli w sobie taką potrzebę bronienia Śląska. Pamiętam Kamila, który bronił tego Śląska. Mm. Pamiętam Kazimiera Kuca, który bronił tego Śląska. No, różnie mu to wychodziło, miewał też inne incydenty, ale no, bo jak słyszało, wszyscy pluli się... na ten Śląsk wiecznie. Pamiętam redaktora Smoloża, który też bronił Śląska. Też tak masz? bo ja mam takie pytanie. Bronia. Skąd się w was to bierze? Jest rzeczywiście potrzeba bronienia Śląska? Czy my tego nie robimy przypadkiem? Teraz Czy my, już, tak, teraz teraz już, już co ma, coraz mniej bo na, po prezydencie Uszoku, teraz prezydent Marcin Krupa przejął stery bardzo, bardzo skutecznie razem ze swoją ekipą, która naprawdę widać, że oni się lubią, wiesz, bo tam. Bo tam Widać, że oni się lubią, widać, że o siebie dbają i myślę, że to jest bardzo, bardzo ważne. A ja też chcę być częścią Śląska i też chcę o śląsk dbać i dobrze o śląsku mówić. I masz taką okazję? Nie wiem, tam bywając w Warszawie. Czy w właściwie to innych miejscach, opowiadać. Właściwie to durść wiadomo o Śląsku, że on jest fajny. Właściwie nie mam w ogóle momentu, żeby oni nie gadał, że on jest niefajny. No i w tych rozmowach z tymi korolami, <grym grym grym> to, to, to oni co nie wiedzą o Śląsku, twoim zdaniem? To jest ciągle deficyt jakiejś wiedzy? To co, co oni wiedzą, oni, dla nich Śląsk kojarzy się tylko i wyłącznie z grubą. Którą, ciągle tak jest? Ciągle tak jest, zapominają wszyscy na świecie, mało się o tym mówi, że Śląsk jest drugim regionem, który jest najbardziej zielonym po Podlasiu, bo to jest prawda. Tutaj jest pełno parków, pełno lasów, nie będę tego wymieniał, bo to wszystko znam rowerowo, ale jest tutaj naprawdę bardzo, bardzo zielono i myślę, że my już mamy bardzo mało wspólnego z hutami. Bardzo mało wspólnego z. No, z kopalniami. Niektórzy powiedzą, niestety. Mniej. Bo to był. No tak, ale to też, to, też jest, to też był pewien rodzaj polityki, że te gruby tutaj były podtrzymywane na, na duchu. Yy, czy to było rentowne, bo to też yy, później to się wszystko przeobraża. Czy to jest rentowne, nie wiem. Temat na inną rozmowę. A na chwilę się pochyliwszy nad Twoim zawodem, nie masz takich obaw. Że przestaniecie być potrzebni, prawdziwi artyści, prawdziwi poeci, bo zrobi to za Was AI. Napisze tekst, skomponuje prostą piosenkę, która będzie chwytliwa i łatwa do zanudzenia. Zrobi przebój. To my się bardziej martwimy o to, czy rzeczywiście yy, jako, jako, jako osoby, które grają, ciężko mi jest wymówić. Nie, nie, artyści nie będą używać tego słowa. Ja często używam jako grajki. To jest taka czasami przez jakąś taką niepotrzebną skromność, ale. Yy... My bardzo poszukujemy tej publiczności cały czas. My chcemy być cały czas blisko tej publiczności i myślę, że to jest chyba taka największa bolączka osób, które, które grają, że yy, my się też trochę na tym spalamy, że chcemy być blisko publiczności, chcemy yy, yy, podnosić yy, swoją, swoją jakość. I wydaje mi się, że na tym etapie, na którym jest teraz film, czyli 20, mamy 20-lecie fila. My już tą jakość e, osiągnęliśmy. Jesteśmy już na takim poziomie, że komunikując się z publicznością poprzez piosenki, poprzez to, co do nich mówimy, do ludzi pomiędzy piosenkami, między... Na przykład to my chcemy być... E, no, już bar, bardzo... W, jak najbardziej wiarygodni. Chcemy, I myślę, że tutaj właśnie sztuczna inteligencja nie ma absolutnie e, e, żadnych szans, bo... Emocje, które nami targają na scenie, te, te piękne momenty. Ja ci powiem, że bardzo pracuję nad sobą, wiesz? Ja jestem taką osobą, że bardzo nad sobą pra pracuję, żeby te koncerty były na takim poziomie, jak Ty mi zadałeś to pytanie. Ty mi zadałeś pytanie z szacunkiem. I ja też chcę, żeby, nawet jeśli ktoś z Państwa ogląda i sobie myśli w pustej szklance pomarańcze, co jest zresztą bardzo pozytywne, to mi zależy na tym, żeby każdy koncert. Żeby był właśnie odbierany na bardzo wysokim poziomie. Że film jest zespołem na bardzo wysokim poziomie. Ale to dlatego, że z tego się potem dobrze żyje, czy dlatego, że jest taka artystyczna ambicja? Artystyczna ambicja. Chociaż jedno z drugim się może wiązać. Nie artystyczna nie tego, czy... ambicja. Nic się nie stanie, jak się to, to, to ze sobą łączy, bo z, tego, bo z tego jest ok, ale to jest artystyczna ambicja. Jak długo? Piotr Pika będzie młody jeszcze. Czy wy się w ogóle nie starzejecie przy artysta. Patrzę dziś na tych naprawdę 70-latków, którzy skaczą po scenach z gitarami i się zastanawiam, czy ty w ogóle myślisz o wieku? Miałem wielki zaszczyt na, w Kotle Czarownic na Stadionie Śląskim zapowiadać Briana Adamsa. Brian Adams w końcu doleciał, ja tego Briana Adamsa mogłem sobie oglądać z bliska, bo dwa razy miałem wielki zaszczyt zapowiadania z Michaliną Sostą, z którą prowadziłem Między innymi Sylwestra. Miałem no, możliwość zapowiadania, i na tych próbach byłem bardzo blisko. Oczywiście, impresario nas tam odciągali od niego i co się nagle okazuje? Ryan Adams do nas podchodzi i zaczyna normalnie gadać. I myślę, że to jest klucz w ogóle klucz do życia, żeby zachowywać. Yy, Świeży i trzeźwy umysł, bo on po prostu normalnie gada, Mówi, jestem wega, nie piję alkoholu, tu mam kotka, tu mam pieska, po prostu normalna rozmowa, ale wcześniej cały czas tylko podchodzili, nie wolno teraz podchodzić, nie wolno zdjęć, nie wolno nic. Mało tego, jak zagraliśmy już Sylwestra i e, za e, 15, w nocy jeszcze tylko nam reżyser kazał skakać na scenie, bo to potem do obrazka, to myśmy tańczyli, że do byle czego, Wie, to są piękne mechanizmy telewizyjne. To potem idzie, wchodzimy na chwilę na afterparty. Ja już byłem naprawdę wyrąbany po całym dniu, bo w ogóle prowadzenie imprez to jest niesamowita gehenna. Zwłaszcza takich całonocnych. Takich całonocnych. Chodzi. Nie, nie. Podziwiam te osoby, które prowadzą takie imprezy, bo e, oni bardzo są już mocno przeformatowani, bo to, to nie jest zagranie 3 minuty, 5 minut na, syl na Sylwestrze piosenki, tylko trzeba cały czas być taki sfokusowany. Mm. Przychodzimy, z, jest Brian Adams na, w garderobie i, i, i siedzi, i opowiada i gada. I, i starszy jest, pan. Starszy? Kurczę, ja, on, ja nie wiem, czy tutaj też się liczy duch. Widać, że on ma dobrego ducha, że chce mu się gadać, chce opowiadać. No świetna energia, tak naprawdę to jest. Yy... Warto brać przykład z takich. Brajano Adamsów czy Bądżowi, tak mi się wydaje, że na przykład jak Bądżowi by pewnie był podobny, też by przed normalnie coś opowiadał, gadał. To są, to są właśnie piękne momenty I to, i to, a to są gwiazdy światowego formatu. Czyli lata jeszcze gry przed chwilą, i przed kupiką. No daj boże zdrowie, daj boże zdrowie. Chciałbym, no chciałbym, wiesz, daje mi to dużo radości. Mamy mnóstwo piosenek. Niektóre piosenki osiągnęły status evergreenów, niektóre piosenki, które mam wrażenie miały może nawet więcej przekazu niż jak Anioła Głos, ale to nie był czas i miejsce dla tych piosenek, a my ciągle piszemy ciągle jest głód pisania tych piosenek, ja te teraz wydając singla ciągle myślimy o tych nowych numerach, ciągle myślimy o publiczności no i zobaczymy no, daj Boże zdrowie, to jest myślę to jest najważniejsze, żeby, żeby jakoś tak yy, nie, nie podupać na, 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 na zdrowiu czy, czy zarówno tym fizycznym jak i psychicznym no to zdrowia rzeczy. No to Kuruj przeziębienie. No, przeziębienie takie, takie, ale takie przeziębienie nawet, nawet jest takie czasami przyjemne, bo leżysz, kurujesz się nic nie wszyscy robisz. Wszyscy się starają o ciebie. Wszyscy się naskakują. Tak, wszyscy się tak trochę za jakąś herbatkę nagle to, to są fajne rzeczy. No, to takie, Tak, tak jak, za, jak byłeś małym dzieckiem, no i ci mama herbatkę zrobiła. Z takim wspomnieniem się Piotr na żegna z nami. Bardzo dziękuję za spotkanie, za rozmowę i za czas. Ja również dziękuję za Twój czas, dziękuję za rozmowę.